Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzania map. Dawno nie was było sprawdzania map, więc w końcu chyba się doczekaliście, tak? E, dzisiaj mapa Boćkowo dziewięćdziesiąt sześć V dwa, mapa graliśmy na dziewięćdziesiąt pięć, a to jest dziewięćdziesiąt sześć. Mapa bardzo sentymentalna z L S A trzynaście, jak i do piętnaście nie była, nie była jakaś znakomita, ale do trzynastki była moim zdaniem najlepsza, trochę co czas zwolnię. Jak widzicie, zmieniłem furę na sprawdzanie map, tak O B M sobie jeździmy teraz. No i co tutaj mamy, tak, zacznijmy może od tej strony. To jest standardowo, był, był, był wysyp słomy, no i znaczy zboża, no i jest wysyp zboża, widzicie, tutaj sobie podjeżdżacie i sobie sypiecie tam do góry. Yy, tutaj były opryski, no i są opryski or-, oraz gnojówka, która też znakomicie działa moim zdaniem. Ale proszę mi to otworzyć, chociaż te bramy. Yy, może przejdźmy tutaj, tutaj jakieś też no, opryski czy coś. Tutaj mamy ścielenie krowo, znaczy nie, tutaj mamy oborę ze świniami, wapno V dwa, ta duża wiata, pod którą zawsze się wszystko mieściło. I chodźmy do stodoły, tutaj wysyp zboża wszelakiego rodzaju. Yy, tutaj mamy jakiś silos na kiszonkę, jeden tak ułożony, drugi tutaj ułożony. No i trochę gruzu dla cyganów. Yy, koryto do karmienia trawą, obora, ścielenie działa, karmienie też działa. No i co tutaj jest też jest, o, druga gospodarka, bo to dziewięćdziesiąt sześć. Ogólnie jest tutaj druga gospodarka i tutaj, o, tutaj jest trochę opuszczonych rzeczy, na przykład tutaj obora jest opuszczona i dziurawa, ale no pomijam to. E, tutaj mamy kuchenkę. E, ta gospodarka nie jest taka fajna, ale tutaj też triggery możecie sobie siewnik uzupełnić coś. Tutaj o, o, ale natomiast na tej gospodarce, o, jeszcze telefon mi przyszedł, muszę sobie zobaczyć, co to ma być. O, dobra, tutaj jest, jest kup słomy, na tej gospodarce tak było w trzynastce, tak jak jest tutaj. O, ktoś mi pisze na Steama. O, tu jest obornik. Dobrze mówię, tu jest obornik. I tu jest dużo miejsca ogólnie, tu jest taka brama przejazdowa. A tutaj obornika nie ma niestety, chyba że tu jest obornik wypychany na tym. Nie, tu jest obornik, tylko że tu jest na płycie. Sorry, przepraszam. Ogródek jakiś taki fajny, no jak chcecie ogródek, to polecam z Boćkowa. Eee, tutaj, o i co, może wsiądziemy w betę. Ogólnie mapę polecam pod singla, no nie.
Jaki pod multiplayer jakoś chce się pobawić na gospodarkę. Pojedziemy może w tamtą stronę, nie ma co jechać. Ale po Boćkowie zawsze miło sobie pojeździć. Tutaj taka ta fajna droga. Tutaj w ogóle są owce na tej gospodarce. Pojedziemy na skupy, zobaczymy, czy coś się tam zmieniło. Jezu. Trochę mnie zawróciło. No i co, na skupie tutaj widzicie, że się... O, zgasimy go. Na skupie się nic nie zmieniło, kratka na wysypywanie. A to jest ogólnie wszystko z trzynastki przeniesione, bo widzicie, pod mapą nic nie ma, no nie. Nie ma triggerów pokazanych, wszystko z sedno z trzynastki, no nie. Na skupie widzę, że też nie zmienił, więc ładnie. Beka, beka ogólnie. Tylko ta B M K ma czerwone światło. Oho! Oho! Trochę ta B M K jest wymagająca. Tu jest pole, tekstury są takie standardowe, jakby w trzynastce. Ogólnie skiny upraw też są trochę, nie, skiny upraw są pozmieniane, no bo w trzynastce tych skinów upraw nie było. No tutaj jest standardowa góra, pod którą trzydziestka miała problem zawsze z wyjechaniem, u mnie, nie wiem jak tam u was. No i łąka i inny też skin trawy jest owsze i o, jest dodane ścieżki technologiczne właśnie z tego. Niestety nowego drive controla tutaj nie można po zbożu sobie pojeździć, ale pomijam. O, taka bycza łąka z górką też fajnie się grało, pamiętam na Boćkowie to były najlepsze mapy do farminga od jedenastki do do trzynastki, chociaż do piętnastki ta jest bardzo dobrą mapą. Nie unikam. Tutaj nie będziemy jechać, tam jest też pole takie jedno, tutaj jest też polna droga. Będziemy sobie tyle co tutaj, tutaj widzicie, B M K sprawdzałem trochę, no i tutaj jest droga i tu możecie sobie poza mapę wyjechać już. O, tu widzicie testowe modele Boćka, które w trzynastce były poza mapą niestety. A czy tu jest to pole ogólnie takie małe, ale nie, nie radziłbym ich używać. Ale ktoś... Czy tutaj pod jakieś większe maszyny nie polecam, no. Albo pod, typowo pod Ursusy, Zetory. I go się F A dwieście pięćdziesiąt pięć w burakach nie działa niestety. No i co, mapkę oceniam no dziesięć na dziesięć, tak jak tam poprzednią mapę. Bo Boćkowo mapy zawsze były potencjalne, dobre do gry, zoptymalizowane, bez lagów i ogólnie bez, bardzo, bardzo fajne. No i co, w tym odcineczku to by było na tyle. Mapkę ściągajcie, grajcie i co, widzimy się w następnym odcinku ze sprawdzenia map. Do następnego, cześć, no i pa pa.